Witaj w unboxingu przenośnego radioodtwarzacza Blaupunkt PP52BR. Jest to radioodtwarzacz z możliwością odbioru stacji FM, a także odczytu plików za pomocą kart SD oraz USB. Warto też wspomnieć, że model ten dostępny jest także w wersji w jasnej obudowie. Jest to Blaupunkt PP52CR. Tak natomiast oto prezentuje nam się Blaupunkt PP52BR. Widać, tu jakiś plasticzek z tyłu. Możliwości podłączenia, też wyjście słuchawkowe, jak widać. Jest to bardzo popularne radio ze względu na swój fajny wygląd, solidne wykonanie i oczywiście niewielki rozmiar. Jak słychać zresztą jest to, nie słychać żadnej pustki. Także model ten jest wykonany jak najbardziej poprawnie. Jeśli zainteresowało Cię to radio, link do niego oraz więcej informacji znajdziesz w opisie tego filmu.